Aby uzyskać dostęp do y, y, konta F T P przez przeglądarkę, należy w pasku zadań wpisać następującą komendę: F T P, y, dwukropek, dwa ukośniki. Następnie podać login F T P, naszą nazwę naszego konta, małpa i tutaj nazwę serwera, na którym ono się znajduje. Ok, i wejść na taką stronę, po czym przeglądarka powinna nas wpisać, yy, zapytać o nasze dane uwierzytelniające, gdzie podajemy swój login oraz wpisujemy hasło i dajemy zaloguj się i mamy przegląd do wszystkich katalogów, które się znajdują na danym koncie F T P. No i możemy sobie po nich chodzić i je oglądać.